Quadralite Reporter 200, też znany jako godox ad200. Teraz już jest wersja Pro, ale tak naprawdę nie różni się tutaj jakby zewnętrznie prawie niczym. Jedynie dodatkowo dodano stabilność kolorów, która jest lepsza niż akurat w tym flashu, chociaż jeśli trafi ci się używany, to polecam, bo naprawdę te lampy, no ja już mam je kilka, kilkanaście lat i naprawdę od kiedy się pojawiły i wytrzymują no niesamowicie. Ale wiem, że część osób ma problem jakby z samym uruchomieniem i ustawieniem tej lampy, stąd dzisiejszy taki poradnik, instrukcja. Samo dostajemy w zestawie jakby lampę, akumulator, tutaj będzie widać lepiej, akumulator. Jest to bardzo łatwo akurat jeśli chodzi o styki. Patrzymy tutaj, wkładamy w ten sposób, czyli napis ma być do góry. I tutaj tak samo trzeba sprawdzić, jak pasuje i tutaj zatrzaskujemy. To jest bardzo proste. Fajna jest ta lampa, bo można dodatkowe akcesoria montować. I samo uruchomienie jest proste. Ja akurat już mam zaklejone, niestety moja lampa już zaliczyła upadek, ale przetrwała. Też sporo części, bo w drugiej lampie niestety wyłamał mi się włącznik i musiałem jakby poradzić sobie tutaj szukając części i na AliExpress znalazłem części, więc też fajne, że można nawet całą płytę główną kupić. Naprawdę jest to super, że tak sporo różnych akcesoriów i części można znaleźć na internecie. Więc włączamy tutaj tym przełącznikiem obok obudowy. Lampa się uruchamia, tak będę starał się, żeby było jak najlepiej tutaj widać. I tutaj od góry patrząc mamy włączone radio, więc jeśli lampa by na przykład nie chciała błyskać, a mamy wszystko poprawnie ustawione, to przytrzymujemy ten przycisk mod łamany na ten właśnie taki piorunek. I to nam powoduje, że tu znika wtedy ta nadajnik, więc ten nadajnik zawsze musi być włączony. Dodatkowo, jeśli tą lampę chcemy wyzwalać, a zazwyczaj ona jest tak przewidziana, to tym przyciskiem zmieniamy grupy, czyli od A do E. Przytrzymując ten przycisk, mamy wpływ na kanał, jaki wybierzemy. No ja zazwyczaj fotografuję na drugim kanale, więc ustawiam drugi. Oczywiście możemy tu zmieniać moc lampy, ale tak naprawdę nie ma potrzeby, bo teraz kwestia, jakiego wyzwalacza używamy. W tym przypadku używam wyzwalacza dedykowanego. To będzie nawigator, który też filmik można tutaj znaleźć u góry o nim. I dodatkowo jeszcze mamy możliwość uruchomienia światła pilotującego. Tu jest taka dioda, która nam świeci, więc możemy to sobie wyłączyć. No, ona jest dosyć słaba, więc to jest bardziej tak tylko, żeby sobie doświetlić. Jeśli przytrzymamy ten przycisk, to włączamy tryb HSS. Ale tak jak mówię, to wszystko da się uruchomić już z poziomu samego wyzwalacza. I dodatkowo tu mamy przycisk od błysku testowego na przykład. Może zmniejszę moc troszkę. I ta dioda sygnalizuje nam naładowanie tutaj już samej lampy. Jeśli błyśnie z pełną mocą, no to wtedy trwa to dłużej, możemy zobaczyć. Chociaż tu jest i dopiero jak naładuje się, to się zapala. Akurat akumulator tutaj jest dosyć mocny, to trzeba pamiętać, że to jest 200 Watosekund, więc naprawdę daje dużo więcej niż taka typowa lampa reporterska. I mamy jeszcze dodatkowe funkcje tutaj już jakby w takie dodatkowe menu. Więc pierwszy tryb to jest dźwięk. To jest takie piknięcie jak przy lampach studyjnych. Kolejna opcja to jest w zależności, czy z jakiego trybu chcemy korzystać. To nie jest 51, tylko S1 lub S2 lub wyłączone. Co to nam daje? Bo tutaj jest wbudowana fotocela, czyli w przypadku, kiedy chcemy tą lampę wyzwolić innymi lampami studyjnymi na przykład, no to ustawiamy wtedy S1. W przypadku, kiedy ta lampa ma być wyzwolona przez na przykład lampę reporterską w trybie TTL, tam jest zawsze taki przedbłysk, więc chodzi o to, żeby lampa była wyzwolona na drugi błysk. Więc w tym przypadku ma być ustawione S2. No ja to mam na wyłączone, bo ja wyzwalam tą lampę radiową. Kolejna opcja to jest standby, czyli czy chcemy, żeby lampa się wyłączała, czy nie. No ja to mam akurat na off, bo akurat lampa nie musi się wyłączać. Ja zazwyczaj jak już ją uruchamiam, to korzystam z niej cały czas. Dodatkowo tu możemy ustawić opóźnienie flasha. Ja akurat z tego nie korzystam, to można w sekundach ustawić. To pewnie przy jakichś bardziej zaawansowanych opcjach, więc ja tego nie używam. I dodatkowo opcja maskowania. Ja z tego nigdy nie korzystałem. Wiem, że jeśli tam jest więcej fleszy, to z tej opcji się korzysta, więc no ja akurat osobiście tego nie używam. I tutaj jest do wyświetlacza pod kątem, jak długo ma być podświetlony. I w wersji Pro dodatkowo jeszcze będzie ID Settings, czyli w tym przypadku będą opcje, które umożliwiają nam jakby dodatkowo zabezpieczyć, żeby nam inni fotografowie nie wyzwalali. I jest jeszcze jedna opcja, która F8, która daje nam stabilny kolor. Chodzi o to, że wtedy lampa może się wolniej ładować. Stąd trzeba mieć to na uwadze, ale jest tam taka dodatkowe te dwie opcje. Jak polega samo ustawienie? Więc tak jak tutaj mam ustawione tak, grupę B, kanał drugi i tutaj widzę, tylko mam inny kanał, więc na wyzwalaczu muszę ustawić, mam nadzieję, że będzie widać. Jest, tak, widać, dobra. Więc ustawiam też kanał drugi. Dobra. No i w tym przypadku Lampa jest wyzwalana. Zobaczmy, czy działa światło pilotujące. Działa. Czyli z pilota mogę też światło pilotujące tutaj jakby uruchamiać. Czyli jeśli tu ustawię przyciskiem mod TTL, to automatycznie na lampie też się ustawia TTL. Ważne jest, żeby to radio było włączone, bo często może się zdarzyć, że gdzieś odkładając lampę na przykład ten przycisk się naciśnie albo na statywie i wtedy tutaj niestety nam to radyjko gaśnie, a ono musi być aktywne. I to jest tak naprawdę cała konfiguracja. Flash jest dosyć prosty w obsłudze, nie ma nic skomplikowanego, polecam też fajne akcesoria. Też tutaj umieszczę test tej lampy, tam pokazuję właśnie, jakie dodatkowe modyfikatory można użyć, bo tak naprawdę tą lampę też można przez specjalną końcówkę na przykład mieć nałożoną na aparacie, tylko wtedy potrzebujemy troszkę innego wyzwalacza albo taką szynę obok, żeby mieć tą lampę zamocowaną, więc też polecam, jeśli ktoś dużo błyska, jakieś studniówki czy coś, to może się fajnie sprawdzić, wtedy sam ten korpus montujemy do pasa, a to montujemy na aparacie, więc też fajna, fajna opcja. Dzięki za oglądanie. Jeśli chcesz poszerzyć swoją informację, wiedzę o błysku, to zapraszam do swojego kursu. W opisie i w komentarzu pierwszym znajdziesz informację. Kurs wyjaśnia dokładnie, jak używać lampy błyskowej, nie tylko rozstawiając jej, ale też pod kątem odbijania światła, jeśli chcesz używać tylko lampy na aparacie, więc wystarczy Ci tak naprawdę jedna lampa, żeby świetne efekty uzyskać. Czy też na przykład efekt takiego poruszenia, jak to często na różnych imprezach. I dodatkowo, jeśli tego typu tematyka fotograficzna Cię interesuje, to zapraszam do subskrybowania. A jeśli uważasz ten film za pomocny, to będzie mi miło, jeśli go polubisz, bo to pomaga docierać do większej ilości osób, a to wspiera też ten kanał. Dzięki wielkie za oglądanie, udanych kadrów, pozdrawiam, hej, cześć!